Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dziś postanowiłam opowiedzieć Wam o pięciu najczęstszych błędach popełnianych przez tarocistów, osoby czytające karty, interpretujące je czy analizujące. Tutaj nazwy nie mają znaczenia, chodzi o to samo. Te błędy popełniał zapewne każdy, kto zaczynał, a jeżeli sobie ich nie uświadomił, to popełnia je nadal i te błędy po prostu się nawarstwiają i powodują od strony technicznej um, takie w sumie trudności w dalszej pracy. Ja nie chcę tutaj dotykać e, indywidualnych umiejętności czy e, jakich, jakiegoś nieświadomego strumienia e, informacji przychodzącej e, od sił wyższych, a karty tarota albo inne narzędzia to tylko aktywują. Ja chcę tutaj powiedzieć o błędach, które są technicznie popełniane i też intelektualnie w niektórych sytuacjach. Dobrze, pierwszym błędem jest nieznajomość podstaw. To jest no, podstawa. Jeśli nie znasz znaczeń tarota, ja nie mówię już tutaj, słuchajcie, o historii tarota, bo historia tarota jest nikomu niepotrzebna do analizy kart, interpretacji rozkładu i prognozowania. Znajomość podstaw, czyli znaczeń tarota, archetypów, skąd to się wzięło, jak funkcjonują żywioły, jak one się zachowują, dlaczego dana karta w arkanie małym albo arkan wielki jest związana z tym, a nie innym żywiołem, albo taką, a nie inną przewodnią myślą. Tego to można zdobyć, taką wiedzę można zdobyć poprzez literaturę, poprzez kursy tarota, ale również indywidualnie, tak? Tylko tutaj jest zagrożenie, że y, jeśli człowiek naczyta się różnych y, wypowiedzi osób, y, książek, y, naogląda się różnych y, filmów dotyczących tarota, istnieje zagrożenie powtarzania jak papuga y, tego, co mówią inni. I zamykanie się na swoje własne doświadczenia albo niewiara w swoje własne doświadczenia. Podstawa jest bezsprzeczna, to jest kardynalna zasada, bez niej nie można ruszyć z miejsca, bez niej nie można prawidłowo zrozumieć, co ta karta mi chce przekazać, albo sekwencja kart. Znaczenia podstawowe kart tarota ułatwiają czy ujednolicają tego tarota na całym świecie i pozwalają nie pomylić ósemki kijów z dziewiątką albo piątki pucharów z ósemką pucharów. Także w miarę upływu czasu, doświadczenia swojego własnego warsztatu można rozszerzać to wszystko, ale baza musi być. Bez bazy człowiek opowiada bzdury, opowiada głupoty, ręce czasami opadają i najgorzej jest wtedy, kiedy bez podstaw bierze się za tarota dla ludzi, dla klientów, którzy ufają temu człowiekowi, traktują go w pewnym sensie jak autorytet, a opowiadają po prostu bzdury. Drugim punktem to jest prawidłowe zadanie pytania. Tutaj ten punkt można trochę rozszerzyć, dlatego że i prawidłowe, i niezapominanie, jakie pytania zadało się do danej karty czy danego rozkładu. Bardzo często jest tak, że nieprawidłowe zadanie, zadane pytanie odpowiada nam obok. Znaczy tarot odpowiada nam obok trochę, albo yy, krąży wokół tematu. Yy, Nieumiejętność zadawania pytań jest największym problemem yy, u osób, które rozkładają karty. Klienci wcale nie muszą wiedzieć, jak trzeba to pytanie zadać. To tarocista musi wiedzieć, jak to pytanie przeformułować, przetransferować, zmodyfikować, aby uzyskać sedno tego pytania w odpowiedzi od kart tarota. Natomiast drugim punktem jest zapominanie, jakie pytanie się zadało, czyli mamy przed sobą rozkład, leżą nam karty i tasując te karty, losując karty, mamy w głowie jakieś pomniejsze pytanie, to znaczy rozkład nam ma, ma nam odpowiedzieć, powiedzmy, na główne pytanie, natomiast każda karta w tym rozkładzie ma swoją pozycję i swoje pytanie. I e, nie zapisując sobie tego, czyli tych pomniejszych pytań, podpytań, e, że tak to nazwę, e, potem nie wiemy, o co pytaliśmy i tworzymy bajki, tworzymy e, historię, odpływamy totalnie i e, nie pamiętamy, o co nam chodziło na początku. Jakie, jakie jest sedno tego, bo tarot może nam powiedzieć tą kartą albo obrazkiem e, wprost, tylko my nie pamiętamy tego pytania albo nic o tym nie wiemy. Patrz, punkt pierwszy, nie mamy podstaw. I e, radą na to jest, jeżeli korzystacie z rozkładów, e, z książek, czy z internetu, czy od kogoś innego, zapisanie sobie tych pytań na kartce, rozrysowanie graficzne również na kartce, jak karty będą leżały na stole i wtedy nic Wam się nie pogubi. Jeżeli chcesz zmodyfikować pytanie z rozkładu, który już istnieje, również zapisz sobie to na kartce, miej obok, kiedy tasujesz karty i będziesz potem opowiadać o tym rozkładzie i wtedy będziesz się trzymał tematu. Nie będziesz dryfował, a nawet jeżeli będziesz dryfował, to spoglądając na tą kartkę obok, będziesz ciągle wracał do myśli głównej. Jeżeli losujecie e, luźne karty, to patrz punkt trzeci, czyli teraz o czym chcę powiedzieć. Właśnie, losowanie luźnych kart, losowanie tak zwanego komiksu, do którego trzeba, do, który, do którego trzeba dorysować chmurkę i tekst. Czyli mamy ileś tam kart na stole, one nie mają konkretnej pozycji i do tarocisty należy opisanie tego wszystkiego. Uważam, że to jest kuszące, ale i na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo łatwe, natomiast łatwe nie jest. Jest tak trudne, że osoby początkujące potykają się na tym albo wręcz tworzą sami sobie ogromną barierę, której nie mogą ani obejść, ani przeskoczyć, ani pod spodem się przeczołgać. Luźne karty to jest właśnie ta historyjka. Jeśli losujesz luźne karty, to nie masz pojęcia, czy tarot odpowiada Tobie na Twoje pytanie, czy opowiada o Twoich własnych lękach, własnych nadziejach, pragnieniach. Nie wiesz, czy karta figuralna, która leży wśród tych luźnych kart, opowiada o osobie pytającej, czy o osobach, które są zamieszane w tą sytuację, nazwijmy to tak, czy które mogą pomóc. Nie wiesz, czy tarot to prognozuje, czy tylko diagnozuje sytuację obecną w czasie teraźniejszym. Tego nie wiesz. Musisz znaleźć jakiś system, ale żebyś znalazła system, znalazł system, czyli musisz w to e, ubrać jakieś ramy, nadać temu jakąś formę, czyli e, stworzyć w pewnym sensie jakąś formę swojego własnego rozkładu. Jeżeli nie potrafisz tego zrobić, no to masz problem. Natomiast jeżeli potrafisz obserwować karty i nie potrafisz stworzyć ram do tego i już się uprzesz, że chcesz losować luźne karty i to będzie Twój warsztat, to obserwuj, jak Twoje karty zachowują się w pięćdziesiątym, setnym, dwusetnym rozkładzie, bo one mają jakiś system. Tylko chodzi o to, żebyś Ty znalazł, znalazła do tego klucz. I one same, te karty, bez Twojej pomocy, puszczone na żywioł, same znajdują jakiś system, znajdują klucz, czego Ty nie umiesz zrobić. Jeżeli rzeczywiście uprzesz się, że chcesz w swoim warsztacie te luźne karty losować, no to masz podwójne, trudne zadanie i e, tworzysz sobie sam e, po prostu e, bariery czy Kładziesz sam sobie kłody pod nogami. Punktem czwartym jest natychmiastowa interpretacja, czyli rozkładacie karty, leżą Wam karty na stole i Wy zaczynacie natychmiast o nich mówić. Pierwsze wrażenia są ważne. Ja tego nie neguję. Natomiast pierwsze wrażenia możesz sobie zapisać na kartce długopisem, położyć tą kartkę obok, zapisać hasłowo, pełnymi zdaniami, w zależności jak to indywidualnie wygląda i dać sobie czas na zastanowienie się nad tym rozkładem. Popatrzeć, czy te karty mi się podobają na stole. Popatrzeć, czy sąsiadki tych kart, czyli inne karty są fajne, niefajne. Co one do mnie mówią logicznie, jak filtruje to moja świadomość, moje ego, mój sposób myślenia przyczynowo-skutkowy, świadomy. Możesz potem do tego dodać swoje pierwsze wrażenia. Czy te pierwsze wrażenia łączą się z tym, co ty świadomie za jakiś czas myślisz o tym rozkładzie, o tych kartach, czy one są sprzeczne? Jak to połączyć? Bo, bo jeżeli logika mówi ci jedno, a twoje wrażenie mówi ci drugie, więc coś musi się mylić. I albo może gdzieś jest punkt wspólny, wspólny mianownik. Musisz to znaleźć. Natomiast jeżeli natychmiast zaczniesz opowiadać bez zastanowienia się, to w pierwszych minutach twojej opowieści będzie dominowały, będą dominowały pierwsze wrażenia, natomiast w kolejnych minutach będzie dochodził do głosu rozsądek, logika. Tak jest zawsze i nie tylko w kartach tarota. Yy, tak po prostu funkcjonuje człowiek. I klient, który siedzi naprzeciwko ciebie albo dla którego ty opowiadasz ten rozkład, odpowiadasz mu na pytanie, może poczuć się yy, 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 skonfudowany tym, że na początku mówisz co innego, a w miarę upływu czasu, w siódmej minucie swojej opowieści, dziesiątej, dwudziestej, yy, zaprzeczasz sama sobie temu, co mówisz na początku. Yy, to jest bycie nieodpowiedzialnym, bycie nieodpowiedzialnym również za swoje własne słowa, które niosą ze sobą odpowiednią ciężkość dla klienta i klient oczekuje tego, aby dać mu jakieś wskazówki, dać mu, wskazać mu kierunek. Oczywiście są też tacy klienci, którzy chcą uzyskać recepty na każdy aspekt życia. To do tego teraz nie, tego teraz nie omawiam. Natomiast sednem w tym punkcie, w tym błędzie jest to, że nie dajesz sobie czasu, sam sobie jako tarocista czy nawet niskich lotów wróżka, na zastanowienie się nad tymi kartami.
Nie dajesz sama sobie, sam sobie oswoić się z tym, co leży na stole. Punkt piąty to jest y, y, czytanie pojedynczych kart. To jest kardynalny błąd. Y, przyrównam Wam to do klocków Lego. Kiedy kupujecie pudełko klocków Lego i one są zapakowane y, w folię, w te woreczki, te klocki mają określone kolory, określoną formę. Na ym, obrazku jest narysowany, jaki ma być finalny y, ten projekt, finalna struktura tego. Natomiast po pojedynczych klockach możemy mniej więcej się zorientować, do czego one będą służyć. Czy to będzie jakiś dach y, domku, czy to będzie podłoga, czy to jest jakiś ludzik, czy to jest y, y, duża podstawa do, nie wiem, zbudowania szafki, samochodu, obojętnie czego. Natomiast kiedy te klocki połączymy w całość, dopiero wykaz- y, ukazuje się nam finalny projekt z obrazka, z pudełka. Tak samo jest z kartami tarota. Pojedyncze karty składają się na całość. I z pojedynczych kart tarota, klepiąc znaczenia kart tarota, najczęściej tego, co się gdzieś tam usłyszało albo z książki, albo tworząc swoje własne bajki, patrz punkt pierwszy, czyli nieznajomość podstaw, os- osoby, tarociści albo wróżki myślą, że mówią prawdy objawione. Tak nie jest, ponieważ każda karta składa się na całość. Jak ta karta będzie się w tym danym rozkładzie, w danym pytaniu, w danym momencie realizować, nie wiesz. Tego nie wiesz, jeżeli patrzysz na pojedyncze karty. Jaki, jakie będzie miała zabarwienie w tym rozkładzie, jakie będzie miała, jaką funkcję będzie spełniała w tym rozkładzie i jak będzie wpływała na całość. Czy ta całość będzie obrazem rozmytym, czy będzie roz- obrazem ostrym. Czy ty się pogubisz w szczegółach, w klepaniu tych szczegółów o każdej pojedynczej karcie, nie widząc całości obrazu, czy opowiadasz ogólnie, widząc cały obraz, bez w szczegóły, bez wdrażania się w szczegóły. Tu jest kardynalny błąd. Owszem, rozkład się składa z iluś tam kart, które leżą na stole, natomiast połączenia między nimi, tak jak klocki Lego. Jeden klocek Lego jest żółty, drugi czerwony, inny niebieski, trzeci czarny, yy, żółty. Yy, tak samo karty mają różne żywioły, różnie będą się realizowały w połączeniu z różnymi kartami i ten żywioł będzie się zachowywał tak, a nie inaczej, a ty popełniasz błąd, yy, interpretując, czy opowiadając, wręcz klepiąc yy, znaczenia pojedynczej karty, No, w jakimś sensie to może się zgadzać, ale ty nie zaprognozujesz tego całości. Nadal będziesz popełniać w kolejnych częściach czy w kolejnych um, rozkładach ten sam błąd, klepiąc o pojedynczych kartach. I to są, to jest pięć podstawowych błędów, które niekorygowane będą się nawarstwiać, będą się utrwalać i też między innymi będą powodować chybienie um, prognozy, chybienie przewidywania przyszłości czy wyciągania wniosków. Owszem, w to wchodzi, to w, wchodzi też coś innego, to znaczy, no nie wiem, ta powiedzmy iskra Boża, tak? Umiejętność, szósty zmysł, czy umiejętność czytania znaków, coś, czego po prostu nie można się nauczyć, co jest dane gdzieś tam z góry albo nad czym się pracuje, tak? Też się wyostrza, ale to jest jakiś tam talent. Natomiast błędy techniczne również mają znaczenie. Jeżeli chodzi o zadawa- prawidłowe zadawanie pytań w tarocie, ja nagram osobny film o tym, jak konstruować pytanie, jak konstruować swój własny rozkład. Teraz nie chcę się nad tym wgłębiać. Czekajcie na kolejny film. To dzisiaj było wszystko. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Na razie.